Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez ściemy i zapraszam dzisiaj na naszą nową sesję. Dzisiaj będą to mocne mięśnie brzucha. Pracujemy nad tym, aby je wzmocnić, wyrzeźbić i poprawić kondycję naszego kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Krótsza wersja dziesięciominutowa dla każdego i dwudziestominutowa dla tych, którzy wspierają kanał od poziomu Moc bez ściemy. Przygotujcie się i zaczynamy nasz trening na mięśnie brzucha. Zaczniemy od małej rozgrzewki. Stopy szeroko i skłon do boku. Wdech i wydech. Mocno ściągnijcie mięśnie pośladków, tak żeby nie było ruchu bioder do boku, tylko ruch tułowia od pasa w górę. Druga strona. Wdech i wydech. Do pozycji na czworaka. Wdech i wydech. Mocno ściągamy mięśnie brzucha, osoby z pogłębioną lordozą. Tylko koncentrujcie się na ruchu przy wydechu, żeby rozciągać odcinek lędźwiowy. Osoby ze zniesioną lordozą odwrotnie, czyli przy wdechu tu pracujecie, żeby rozciągnąć mięśnie brzucha, wzmocnić plecy, a przy wydechu pozycja taka bardziej naturalna. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Świetnie. Lewa noga wyprostowana, wdech i wydech. Unosimy. Może być niżej, wersja trudniejsza, a już staramy się na zewnątrz do naszego łokcia albo nawet w stronę naszego barku. Wdech i wydech. Może jeszcze pięć razy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Wdech i wydech. Do przodu, bardziej na zewnątrz lub wysoko w stronę barku. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Wygląda prosto, co? Trzymajcie ciężar ciała porówno i na lewą, i na prawą stronę. Kto może, to jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy do lewej nogi. Wdech i wydech. Przenosimy do boku albo nawet do przodu. Znowu ciężar ciała, nie uginać przeciwnego ramienia, nie wychylać się na tamtą stronę, tylko bardziej przenosić ciężar ciała na lewo. Wdech i wydech, tak żeby poczuć boczne mięśnie. Wdech i wydech. Noga przesuwa się na podłodze albo jest w powietrzu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Wdech i wydech. Po podłodze też działa, tylko ważne, żeby ciężar ciała był przeniesiony na prawą stronę. Albo noga w powietrzu. Wdech i wydech. Oba ramiona wyprostowane. Wdech i wydech. Ostatnie pięć powtórzeń, kto może? Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Zmieniam pozycję. Podpieramy się na łokciach. Klatka piersiowa do przodu. Nogi razem blisko klatki piersiowej i z wdechem próbujemy na przemian wyprostować prawą, lewą nogę. Wdech i wydech. Jeżeli czujecie, że zmieniacie pozycję, wyginacie kręgosłup, unosicie klatkę piersiową, noga bardziej ugięta i wyżej. Kto ma mocniejsze mięśnie brzucha, to próbuje z nogą nawet całkowicie wyprostowaną. Wdech i wydech.
Pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony i znowu wersja łatwiejsza. Jeśli macie słabsze mięśnie, nie forsujcie, bo pójdzie w odcinek lędźwiowy, a nie wcale w mięśnie brzucha. Wdech i wydech do góry. Wdech i wydech. Pięć, cztery, trzy, uśmiech na twarzy. <laughs> Dwa, jeden. Świetnie. Teraz pozycja na kolanach. Możecie sobie tutaj dać po dwóch stronach poduszki, bo będziemy wykonywać taki skręt z tym, żeby usiąść na biodrze i wstać. Wygląda prosto, ale to jest wszystko mocne mięśnie brzucha, więc jeżeli zejdziecie za nisko i nie dacie rady wrócić, podeprzeć się, ale użyć poduszki czy bloki od jogi, żeby podeprzeć biodro, żeby było trochę wyżej. Wdech i wydech. Kolejne banalnie wyglądające ćwiczenie, ale jest doskonałe nie tylko na mięśnie brzucha, na mocny core, ale również na wasz kręgosłup. Tutaj pracuje fajnie. Wdech i wydech. Możecie dodatkowo tu jeszcze ściągać mięśnie pośladków, żeby pracowały też te mięśnie, czemu nie? Wdech i wydech. To może jeszcze pięć powtórzeń na każdą stronę. Pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni raz. Jeden. Świetnie. Znowu w pozycji na podpartych łokciach. Tym razem noga do boku. Ona znowu może być ugięta, jeżeli poczujecie, że odrywa się też lewa strona. Wtedy ją trzymać wyżej i bardziej ugiętą lub wyprostowaną. Im bardziej ustabilizowana pozycja, tu lewa strona, cały czas na podłodze, tym bardziej aktywujecie mięśnie brzucha, ale również dodatkowo pracujemy nad mięśniami naszej prawej nogi. Wdech i wydech.
Ściągamy barki do tyłu, klatka piersiowa do przodu. I ostatnie pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Wdech i wydech. Z bardziej nogą ugiętą lub jeśli czujecie dobrą stabilność, wyprostowana. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatnie pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Porozciągajmy mięśnie. Pozycja ze stopami szeroko. Unosimy ramię i skłon do boku. Rozluźnijcie przeciwną stronę, przeciwne ramię. Trzymamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Jeśli musicie, podeprzcie się bardziej na udzie niż w okolicy kolana lub te ramię, swobodnie. Trzymamy jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przybijamy naszą wirtualną piątkę. Cieszę się, że ze mną jesteście. Ćwiczymy wspólnie i rośnie nasza społeczność w siłę. Czekam na wasze kciuki, czekam na wasze komentarze, które bardzo, bardzo motywują mnie do dalszej pracy. Dziękuję za każdą formę wsparcia mojego kanału przez naciśnięcie subskrypcji, przez naciśnięcie na kciuk przy odcinku, przez napisanie krótkiego komentarza, czy choćby nawet jednej małej ikonki, żeby pokazać tą reakcję. Widziałem, ćwiczyłem, podobało mi się, zostawiam ślad dla algorytmu, jak również dla innych, którzy odwiedzą kanał i będą patrzeć, czy treści się podobają i czy ćwiczenia są rzeczywiście efektywne. Jeszcze wielkie, wielkie podziękowania wszystkim tym, którzy wspierają kanał finansowo, dołączyli do różnych poziomów subskrypcji i dostają już, korzystają z najróżniejszych bonusów w zależności od poziomu wsparcia. Dziękuję za płatne podziękowania, forma jednorazowego wsparcia kanału, czy Też postawieniami wirtualnej kawy. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu, miłego tygodnia. <laughs> Porozciągajcie jutro i pojutrze mięśnie brzucha. Ja dam na naszą grupę na Facebooku ćwiczenia, link z ćwiczeniami, więc porozciągajcie te mięśnie. I widzimy się za tydzień. Trzymajcie się.